A o szpachli pan wiedział?
Tu jakieś pachni.
Tutaj.
Nie no, skąd?
Ta lampa też pęknięta? To chyba nie może tak, nie tego. Za to dowód mogą zabrać.
Nie mogę.
Witam Was serdecznie. Dzisiaj bardzo ciekawa akcja. Jedziemy po samochód i mam ukrytą kamerę. Pierwszy raz testuję sprzęt. Nie wiem, co z tego wyjdzie. Nie wiem, czy faktycznie będę miał co Wam pokazać, ale mam nadzieję, że zobaczycie, jak faktycznie są sprzedawane samochody używane w Polsce. Przede wszystkim zacznijmy od tego, że jedziemy po samochód w dość dobrej cenie. Sprzedający twierdzi, że jest osobą prywatną, że samochód jest bezwypadkowy, nie lakierowany żaden element, że samochód jest bez kompletnego wkładu finansowego, jest zrobiony świeżo rozrząd, oleje, filtry, dobre opony. Tak jest napisane w ogłoszeniu i to samo powiedział przez telefon. Montuję kamerę i sprawdzamy, co wyszło na miejscu. A gdzie on jeździł, że ma taką zabudowę?
Kable elektryczne wozili. Cały worek kabli mam jeszcze, mogę dodać.
A pan coś robił po zakupie tego auta?
No, rozrząd wymieniałem kompletnie.
Okej.
Kupiłem go na rozrząd.
Okej. Ale on był uszkodzony, czy?
Pan mówi, hałasował.
Hałasowo. Mój mechanik jest taki, że albo wymienia całość, albo wcale.
Okej. A długo pan go ma?
No, 5 dni.
Dobra. A to tą białą farbą to pan malował?
Ja robiłem, jo, bo to było podziobane.
To tutaj i gdzie jeszcze? Tutaj też? A co było razem z rozrządem robione?
Nic. Tylko rozrząd był
No dobra.
Pompa wody, płyn chłodzący.
w komplecie, nie?
Coś jeszcze?
Jeszcze pasek od sprzętu?
No, alternatora wymienił zaraz.
Okej. A tutaj jest pęknięte od czego?
Nie wiem.
Ta lampa też pęknięta? To chyba nie może tak, nie tego. Za to dowód mogą zabrać.
Nie mogę.
Za pękniętą lampę?
To jest dołu. A nie w polu widzenia.
W polu widzenia? A powie pan, umowa czy faktura?
To która?
VAT marża. VAT marża?
Tak.
Tutaj zostało trochę chyba benzyny po myciu, bo razem z olejem jest na linkach od biegów i na skrzyni tutaj. Nie, ogólnie zabawne jest to, że wiesz, widać, że silnik jest cały umyty, każdy plastik się świeci, a na rogu skrzyni, gdzie nie można było, to jest olej. <laughs> Wiesz, widać, że to jest umyte, nie? Wiesz, wszystkie wycieki wyjdą później. O. Albo mi się wydaje, albo ten zbiorniczek jest żółty.
Nie jest trochę żółtego.
Ta rura jest nowa. Zobacz.
Mhm.
Ta jest stara, ta jest nowa.
Mhm.
Tu masz oryginał, nie?
Mhm.
No tutaj niby też.
Mhm.
Ale jakaś inna jest. No ale wiesz, no kwestia była tego, że pytałeś się, czy jest osoba prywatna.
No się powiedział, że tak.
No to wystawia ci fakturę.
Nawet pisze, że jest osoba prywatna, tak?
No to wystawia ci fakturę.
No.
To nie jest osobą prywatną, nie?
No nie.
Sprzedaje ci firma samochód.
No tak.
No. No to jest najgorsze, że to jest wszystko umyte. Wszystko jest kompletnie, wszystko jest umyte.
Mhm.
Jak nawet stoi jeszcze jakaś woda.
Mhm. Mhm.
O. A tam, gdzie kurwa są wtryskiwacze, już jest jakieś zapocone, widzisz?
To już nie. Mhm.
To jest, wiesz, takie rzeczy tutaj ci niestety wyjdą wszystko po zakupie. Jest 1.6 HD i też mam pompę tutaj z tej strony lewej nad skrzynią. 2.0.
Nie.
Chyba z pompy wtryskowej, wiesz, tutaj leci po silniku na dół, po skrzyni. To nie jest z półosi na pewno, bo widać, że leci z góry, nie?
Mhm.
Tutaj widać, że leci z góry. A tu jest chyba pompa wtryskowa z lewej strony.
Mhm.
One siadają te uszczelki. Ogólnie jeżeli to będzie z pompy, to nie jest problem, bo pompa to będzie jakieś tam 1000 zł uszczelnienie, ale widzisz, ten olej jest tutaj tak trochę rozległy.
Mhm.
Ważne, żeby to nie było z uszczelniacza wału, żeby skrzyni nie trzeba było ściągać.
Mhm.
Widać smar. Ona wygląda jak nowa. Pan wymieniał półosie?
Tylko rożu wymieniałem. Ja nie będę inwestował, jak nie trzeba.
No tak. Tutaj
Rozrząd musiałem, bo hałasowało.
no hamulce do dojeżdżania i do wymiany. Klocka jest mniej niż pół.
Mhm.
Masz kurwa tą szpachlę.
Mhm.
Chcesz? Więcej?
Mhm.
Oryginalny lakier?
No to
A o szpachli pan wiedział?
Tu jakieś pachnie.
Tutaj.
Nie no skąd?
Kluczowa rzecz to jest wyciek. Wydaje mi się, że to jest uszczelnienie pompy wtryskowej. Widać też jakiś smar od przegubu. Hamulce są w średnim stanie do dojeżdżenia, przód gorszy, tył lepszy, do dojeżdżenia i do wymiany. Oprócz tego auto jest bezwypadkowe, lakierowany jest na pewno tył auta. Nie wiem, czy to tak powinno być, ale tutaj też w ogóle wygląda, jakby coś było lakierowane.
Mhm.
No masz, ten błotnik jest lakierowany. Masz. Tak? Nawet szpachla jest, proszę bardzo.
Mhm.
1000. 2000.
No. Drzwi oryginalne, podłużnice nieruszone, to też nie jest wypadek.
A matka?
Nie. Zderzak też jest lakierowany, to jest nieoryginalne, fałda, tak? Widać, widać. Tu też biały odprysk, widać? No. Może pan zgasić, ja już więcej nie potrzebuję. Jak pewnie widziałeś, <laughs> sytuacja jest dość ciekawa. Nie zgadzało się w samochodzie praktycznie wszystko. Zacznijmy od tego, że sprzedający powiedział, że jest osobą prywatną, samochód ma od 5 dni, wystawia fakturę VAT, marżę. Przyznał się, że sprowadził samochód na uszkodzenie czegoś tam z rozrządem. A wiecie, tam w tym silniku jest rozrząd na pasku, więc musiałem dopytać. To pan nie wiedział, na co sprowadził, że niby jakiś hałas był z rozrządu. Szpachlowane są dwa elementy. Szpachlowany jest błotnik przedni lewy, mamy tam największą wartość 2000 mikronów i tylna klapa 2000 mikronów. Oprócz tego jest wyciek z pompy wtryskowej, widać nowe półosie, hamulce przód i tył do zrobienia, opony z przodu i z tyłu innej marki, innej jakby grubości i jakości i rocznika. I podczas jazdy było czuć, że te opony coś tam tak boksują. No. Bardzo dużo kłamstw sprzedającego wyszło na jaw, nawet się nie bronił. No i samochód nie został polecony. To znaczy dałem akceptację, ale pod pewnym ryzykiem. Najgorsze w tym wszystkim było to, że silnik z góry wyglądał jak nowy, był wyczyszczony, ale tak dokładnie, nawet ja nie czyszczę silniku, a z dołu wyszło wszystko dokładnie, jak wygląda naprawdę. Subskrybuj, komentuj i daj mi znać, czy częściej mam łazić z ukrytą kamerą.